Ze mną Anna Bryłka. Aniu, prezentujecie PakietdlaŻycia. To na dzisiejszej konferencji prasowej. Czy to jest jakaś forma odpowiedzi na to, co dzieje się w temacie aborcji, na wczorajszą, na wczorajszą publikację? Choć bardzo późno wieczorem, to jednak już tę publikację mamy, orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji eugenicznej w Dzienniku Ustaw. No i te przepisy wchodzą w życie.
To znaczy tak, PakietdlaŻycia prezentowaliśmy już w zeszłym roku. My te postulaty po prostu przypominamy i żądamy, żeby rząd po prostu wprowadził je w życie. Pewnego rodzaju jest to forma odpowiedzi na, te, na, na wczorajszą publikację wyroku. Czekaliśmy bardzo długo na tą publikację, ona nareszcie się pojawiła. Aborcja eugeniczna jest od dzisiaj zakazana i od dzisiaj wszystkie dzieci, dzieci, które są chore, wymagają większej troski. Te wszystkie, które się narodzą, wymagają od nas troski, a ich rodzice wymagają od nas, od nas jako społeczeństwa i od nas jako narodu wsparcia.
Co w tym pakiecie dla życia się znajduje? Co prezentujecie? Jakie postulaty tu można przeczytać?
Szanowni Państwo, PakietdlaŻycia składa się z dwóch części. Pierwsza część dotyczy troski i opieki nad dziećmi z niepełnosprawnościami, w ogóle osób z niepełnosprawnościami, a druga część dotyczy wsparcia rodziców w wychowaniu dzieci. My prezentowaliśmy ten pakiet przed momentem na konferencji prasowej, ale w tym pierwszym zestawie dotyczącym troski nad dziećmi, opieki nad dziećmi, to przede wszystkim cztery punkty podstawowe: uproszczenie procedur adopcyjnych, powołanie asystenta osoby z niepełnosprawnościami, zwiększenie nakładów na rehabilitację i sprzęt dla osób z niepełnosprawnościami, stworzenie sieci hospicjów perinatalnych i to jest też przede wszystkim wyjście naprzeciw tego, za co wyjście naprzeciw właśnie wykreślenia tej przesłanki eugenicznej z możliwo- przy, przy, przy możliwości przeprowadzenia aborcji. No i druga część tego naszego pakietu dotyczy wsparcia rodziców, czyli tutaj kolejne cztery punkty, to jest podwyżka świadczenia pielęgnacyjnego, zniesienie progów dochodów i zakazu pracy dla opiekunów, to jest postulat, z którym zgłaszali się do nas właśnie opiekuni, rodzice dzieci i osób z niepełnosprawnościami, że albo decydują się na zasiłek, albo muszą otrzymywać niższy zasiłek, ale otrzymują zasiłek większy, ale nie mogą wtedy pracować, więc to jest właśnie wyjście naprzeciw temu, żeby tutaj i otrzymywać wsparcie, i móc też wykonywać pracę, pracę zawodową, jeśli jest taka szansa. Kolejny trzeci punkt to jest budowanie systemu opieki wytchnieniowej i czwarty punkt wdrożenie, wdrożenie programu profilaktyki edukacji zdrowotnej. To jest cały pakiet, który ma wyjść naprzeciw wsparciu dzieci chorych i ich rodziców.
Wczoraj już pierwsze manifestacje, pierwsze protesty, które zapowiadały liderki strajku kobiet i też chciałem zapytać właśnie o te słowa, które padały z ust Marty Lempart, wzywające do tego, by wyjść na wojnę, że to nie one zaczęły i żeby pozostawiać po sobie ślady. Czy to jest twoim zdaniem wprost nawoływanie do, do zamieszek, do popełniania przestępstw?
To oczywiście to jest nawoływanie do zamieszek, podżeganie do, do, do czynów zabronionych. No i właściwie wczoraj już mieliśmy pierwszy przykład tego zaatakowania pani Agnieszki Jarczyk, dziennikarki mediów narodowych, dziennikarki środowiska narodowego, prawicowego. No i cóż, no to są bardzo niefortunne i bardzo niebezpieczne słowa liderki, za którą, za którą jakiś mniejszy lub większy tłum, której słowami mniejszy lub większy tłum się sugeruje. Jak wiemy, po prostu taka drobna inspiracja może stać się przyczyną czegoś gorszego. Oby tak nie było, natomiast to są bardzo niebezpieczne słowa. Każde podżeganie do czynu zabronionego jest, jest dużym niebezpieczeństwem. No i miejmy nadzieję, że, że będzie spokojniej niż było to w październiku.